Wichrowe wzgórze. Tak Halil zareaguje na urodzinową niespodziankę. Wpadnie w furię. Streszczenie stu dwudziestu ośmiu odcinka Rüzgârlı Tepe. Kiedy nadejdzie dzień urodzin Halila, Zeynep i mały Ali postanowią zrobić mu niespodziankę. Czy cała rodzina będzie świętowała? Kiedy dziewczyna przyniesie tort, jubilat dosłownie wpadnie w furię. Zobacz w galerii zdjęć, dlaczego Halil zareaguje w ten sposób. Halil od lat unikał świętowania swoich urodzin. Każdy kolejny rok przypominał mu o dniu, w którym zmierzał się z cierpieniem po utracie ojca. To właśnie rocznica tej tragedii sprawiała, że serce Halila zastygało w bezkresnym smutku, a każdy dźwięk śmiechu i radosnych życzeń stawał się dla niego nie do zniesienia. W głębi duszy nosił w sobie gniew, nie tylko na los, ale również na bliskich, którzy próbując go pocieszyć, tylko przypominali mu o bolesnej przeszłości. W tym szczególnym dniu, mały Ali, który tymczasowo mieszkał na farmie, usłyszał o nadchodzących urodzinach Halila. Jego młodzieńcza ekscytacja i niewinność sprawiły, że nie mógł powstrzymać się przed podzieleniem tej wieści z ukochaną Zeynep. Dla nich obojga urodziny Halila mogły być okazją do zmiany nastroju, do przełamania mrocznych wspomnień, choć nikt nie podejrzewał, że ich wysiłki zakończą się tak dramatycznie. Zeynep, pełna ciepła i nadziei, postanowiła zorganizować dla Halila wyjątkową niespodziankę. Wiedziała, że w głębi duszy Halil tęskni za chwilą, kiedy mógłby choć na moment poczuć radość i miłość najbliższych. Przygotowała piękny, kolorowy tort udekorowany migoczącymi świeczkami, symbolem nadziei, której pragnęła mu ofiarować. Wraz z Ali przygotowała także specjalny, ręcznie rysowany prezent, który miał wyrazić niewypowiedziane emocje i życzenia, jakie nosiła w sercu.
Ich plan był prosty: podsunąć Halilowi dowód, że mimo ciemnych chmur przeszłości, bliscy zawsze stoją u jego boku. Napięcie rosło nieubłaganie, a czas płynął niecierpliwie, gdy zbliżał się ten dzień. W małej, przytulnej kuchni farmy, zapach świeżo pieczonego tortu mieszał się z cichym szeptem nadziei. Ali, ze swoimi wielkimi oczami pełnymi wiary, wyobrażał sobie, jak Halil uśmiechnie się, gdy zobaczy jego rysunek, jakby choć na chwilę odzyskał utraconą dziecięcą radość. Zeynep natomiast, choć pełna optymizmu, nie mogła ukryć nutki niepokoju, wiedziała, że dla Halila ten dzień był jak otwarta rana, której nie da się łatwo zagoić. Wreszcie nadszedł dzień urodzin. Poranek był jeszcze cichy, gdy Zeynep zdecydowała się wcielić w życie swój plan. Zdecydowana, by zaskoczyć Halila i wywołać u niego uśmiech, weszła do pokoju z zapalonymi świeczkami na torcie, nieświadoma, że każdy jej krok zdawał się odbijać echem dawnych, bolesnych wspomnień. Gdy Halil wszedł do pokoju, cisza poranka przerwała się gwałtownym wybuchem emocji. W mgnieniu oka, obraz idealnej niespodzianki zamienił się w scenę dramatycznej eksplozji. Halil, przytłoczony nagromadzonymi latami cierpienia i wspomnieniami, które przypominały mu o stracie ojca, wpadł w niesamowitą furię. Jego oczy, zwykle pełne głębokiej melancholii, zabłysły teraz gniewem, który rozszedł się po całym pomieszczeniu. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, Halil z impetem rzucił obrus ze stołu, a potłuczone naczynia rozbrzmiały echem w ciszy, która zapadła po jego wybuchu. To był moment, kiedy niewinne intencje Zeynep i Ali zamieniły się w dramatyczną scenę nie do opanowania. Zeynep, stojąc w drzwiach, była w szoku. Jej serce, pełne troski i miłości, zadrżało na widok tak gwałtownej reakcji.
Nie potrafiła zrozumieć, dlaczego Halil, dla którego przygotowała tę niespodziankę z całego serca, mógł zareagować w taki sposób. Każda chwila spędzona na planowaniu tego momentu zdawała się teraz niesamowicie odległa, jakby należała do innego życia. W jej oczach pojawiły się łzy, które jednak szybko zostały zastąpione przez zrozumienie: Halil był niewolnikiem własnej przeszłości. W miarę jak napięcie narastało, w tle rozgrywała się inna walka, walka o zachowanie tradycji i pamięci. Gulan, zawsze gotowa do rozmów o wspólnym świętowaniu, próbowała namówić Halila, aby choć na moment zapomniał o mrocznych wspomnieniach i spróbował odnaleźć radość w obecności rodziny. Jednak Halil był nieugięty, a jego ból i gniew były zbyt głęboko zakorzenione. Każde wspomnienie, każde miłe słowo zdawało się przywracać obraz ojca, którego utracił, czyniąc dzień urodzin jeszcze bardziej przytłaczającym. W tej skomplikowanej układance emocji, Songul była jedyną, która nie chciała, by Halil zmienił swoje zdanie. Jej przekonanie, że pamięć o stracie musi pozostać nienaruszona, by nie dopuścić do zapomnienia o dawnych krzywdach, miało w niej głęboko zakorzeniony sens zemsty na rodzinie Aslani. Ta determinacja sprawiała, że obserwowała całą scenę z pewnym zadowoleniem, czerpiąc satysfakcję z tego, jak bolesne dla Halila były konsekwencje niespodzianki. W miarę jak emocje się uspokajały, powoli zaczęły wyłaniać się fragmenty rozmów, które ukazywały prawdziwą głębię tego dnia. Halil, wciąż drżący z gniewu, zaczął opowiadać o bólu, który towarzyszył mu przez lata, o stracie ojca, o tym, jak każdy urodzinowy dzień był dla niego przekleństwem. Jego słowa, choć wypowiedziane z trudnością, niosły w sobie ogromną moc, która sprawiała, że nawet najzimniejsze serca zaczynały odczuwać współczucie. Dla Halila te urodziny były nie tylko dniem narodzin, ale i przypomnieniem o kruchości życia, o bolesnych wyrzeczeniach, które musiał podjąć, aby utrzymać w pamięci tych, których kochał.
Mały Ali, niewinny świadek całej sytuacji, nie rozumiał, dlaczego radość niespodzianki tak szybko zamieniła się w dramatyczny chaos. Jego specjalny rysunek, który miał wyrazić całą gamę pozytywnych emocji, teraz leżał zapomniany na podłodze, świadectwo niewinności, która nie potrafiła zrozumieć złożoności ludzkich uczuć. W tym momencie Halil, mimo swojego gniewu, dostrzegł w oczach chłopca odbicie swojej własnej młodości, czas, kiedy życie było prostsze, a ból mniej przytłaczający. Zeynep, choć przytłoczona całą sytuacją, postanowiła nie poddawać się rozpaczy. Wiedziała, że każda taka chwila, choć bolesna, może być także początkiem nowego zrozumienia. Próbując uspokoić Halila, przypomniała mu o wszystkich dobrych chwilach, o tych momentach, kiedy rodzina potrafiła przezwyciężyć wszelkie przeciwności. Jej głos, choć cichy, niósł w sobie obietnicę, że mimo mrocznych wspomnień, przyszłość może być pełna światła i nadziei. Gdy dzień powoli przechodził w wieczór, a resztki zburzonego tortu i stłuczonych naczyń zaczynały znikać, w powietrzu zawisła ciężka cisza. To była chwila refleksji, moment, w którym każdy członek rodziny musiał zmierzyć się ze swoimi demonami. Halil, choć jeszcze wciąż wstrząśnięty, zaczął dostrzegać, że niespodzianka, choć wywołała w nim burzę emocji, była próbą bliskich, aby pokazać mu, że nie jest sam. Jego buntownicza postawa zaczęła ustępować miejsca wewnętrznemu dialogowi, w którym splatały się uczucia straty, gniewu, ale również cichej nadziei na uzdrowienie ran. Tak właśnie, w cieniu wichrowego wzgórza, wydarzyła się opowieść pełna dramatyzmu i niezliczonych emocji. Każdy szczegół tej historii, od uroczych planów Ali i Zeynep, po gwałtowny wybuch Halila, składał się na wielowymiarowy obraz ludzkich uczuć, w którym ból i nadzieja współistniały w skomplikowanej harmonii.
To był dzień, który na zawsze zmienił życie wszystkich zaangażowanych, przypominając, że nawet w obliczu największej tragedii, miłość i wsparcie najbliższych mogą dać szansę na nowe początki. W tym długim i bolesnym dniu, gdzie przeszłość spotkała się z teraźniejszością, każdy gest, każde słowo miały znaczenie. Niespodzianka, choć wydawała się z początku tylko radosnym akcentem, stała się katalizatorem głębokich refleksji, zarówno dla Halila, jak i dla jego rodziny. W chwili, gdy Halil, z bólem malującym się na twarzy, próbował uporządkować swoje myśli, zrozumiał, że najważniejsze w życiu nie są symbole materialne, ale bliskość tych, którzy potrafią kochać mimo wszystko. Tak kończy się ten dramatyczny rozdział życia, pełen wzlotów i upadków, gdzie każdy dźwięk pękającego porcelanowego talerza przypominał o nieodwracalnych zmianach, które niespodziewanie wtargnęły do codzienności. Halil, choć wciąż pogrążony w mroku przeszłości, być może powoli zaczynał dostrzegać promyk światła, obietnicę, że nawet najtrudniejsze chwile mogą stać się początkiem nowego życia, gdy serca otworzą się na miłość i przebaczenie.